Cześć, Upadła dla portalu upadli.pl, nisko się kłania. Dzisiaj z recenzją książki CJ Dauter o tytule Wybrani. Okładka wygląda w ten sposób. Fajna. Do książki zbierałam się od miesiąca i zebrać się nie mogłam, a wszystko to przez różnego rodzaju recenzje pojawiające się w blogosferze oraz w serwisach internetowych. Moje serce zawsze skłania się ku tym negatywnym opiniom. Dlaczego? Dlatego, że mam odczucie, że są bardziej szczere, że nie są laurkami dla wydawców. Przez co podeszłam z dużym dystansem do książki, z brakiem zaufania. Przeczytałam pierwsze 30 stron, odłożyłam książkę na półkę. Przez 30 dni tam stała. W piątek do niej wróciłam i bardzo żałuję, że tak długo z tym zwlekałam. Ali, nastolatka z problemami, które zaczęły się w momencie zniknięcia jej brata Christophera, cały czas wpada w kłopoty, miarka się przybiera, gdy rodzice naszej głównej bohaterki muszą się fatygować po swoją latorośl na komisariat policji. Podejmują wtedy męską decyzję, stwierdzają, że dziewczyna trafi do szkoły z internatem i w ten oto sposób przekracza progi uczelni o nazwie Cimmeria. Szkoła z tradycjami, gdzie wszystko wydaje się być poukładane, podporządkowane zasadom, wszystko wydaje się mieć swoje miejsce. W moim odczuciu dziewczyna bardzo szybko aklimatyzuje się w szkole, odnajduje swoją grupkę zaufanych osób, z tym zaufaniem to później okazuje się różnie być. Znajduje po części swoją pierwszą nastoletnią miłość. Natomiast szkoła, jak to ze szkołami bywa, skrywa swój mroczny sekret. Sekret szkoły Cimmeria poznajemy wraz z główną bohaterką oraz z fabułą, który okazuje się być zaskakujący i nieprzewidywalny. Bardzo podoba mi się sposób, w jaki budowana jest fabuła w tej książce. Nie zgadzam się z opiniami mówiącymi o tym, że nic się w niej nie dzieje. No hej, dzieje się przecież. Jest pożar, jest krwawe morderstwo, jest ukrywanie śmierci przykrywką samobójstwa, jest scena na dachu, gdzie dziewczyna, nie powiem co robi. Jest pierwsza miłość głównej bohaterki. No ludzie, no jak nic się nie dzieje? Dzieje się, dzieje się, bardzo fajnie się dzieje. Co więcej chciałam powiedzieć, że może nie jest to skonstruowane w tak oczywisty sposób jak w książkach typu Paranormal, gdzie na sali lekcyjnej może wam uczeń zamienić się w to znaczy wilkołaka. Natomiast no, nie jest to książka paranormalna, więc czego wymagać? Dzieje się w taki sposób bardzo naturalny, przemyślany od początku do końca.
Cała zawiłość fabuły kryje się tak na dobrą sprawę w czymś zupełnie innym, bardzo naturalnym, takim mistycznym wręcz bym powiedziała, w sposób bardzo ciekawy. Jeżeli ktoś z Was oglądał film Sekta, ja bym powiedziała, że jest to w pewien sposób zbliżone fabułą, z całym zamysłem. Film mi się bardzo podobał, dlatego może tak bardzo ta książka do mojego serca trafiła. No rewelacja. Podsumowując, książka rewelacyjna, bardzo wciągająca, po raz kolejny podkreślę, dzieje się w niej cały czas coś. Nie w tak oczywisty sposób, ale się jednak dzieje. Autorka prezentuje bardzo dobry poziom literacki tekstu, kreacja postaci bardzo udana, każdy odmienny od innych, pełen słabości i niedoskonałości. Kreacja samej szkoły bardzo fajnie oddziaływała na moją wyobraźnię podczas czytania tekstu. I cóż ja mogę jeszcze dodać? Pozostaje mi tylko czekać do września i snuć przypuszczenia o tym, co wydarzy się dalej. Bo właśnie wtedy, bo po wakacjach ma być wydany kolejny tom tej serii, serii wybranych, na który czekam z niecierpliwością. W mojej ocenie mocny 9 na 10 i z całego serca polecam. Dziękuję za uwagę. Dla portalu upadli.pl Basia. Na razie!